Obieg zamówień wewnętrznych. Elektroniczny obieg zamówień wewnętrznych. Brzmi strasznie od samego początku. Pachnie projektem, który zajmie nam masę czasu, w który włożymy masę pracy, który nie wiadomo jakim skutkiem się zakończy. Pierwsze skojarzenie. Powiedzcie, czy nie mam racji. Tak się skojarzyło? Jeśli tak się skojarzyło, to będziemy to dzisiaj odczarowywali. Będziemy odczarowywali podejście do elektronicznego obiegu i pokażę Wam różnicę pomiędzy tym, co robicie na papierze, standardowo, klasycznie, zazwyczaj, a tym, jak ten proces wyglądać może. Na papierze. Cóż, wydrukować wniosek, wypełnić wniosek w dowolnej kolejności, bo to różnie w różnych organizacjach bywa. Pójść do przełożonego, zebrać podpis, no i teraz polecieć gdzieś, zostawić gdzieś, monitorować, czy aby na pewno ten papier jest tam, gdzie być powinien, a jeżeli mamy naprawdę ważny wniosek i naprawdę nie chcemy łamać procedury, że robimy postępowanie albo kupujemy coś, a wnioski to sobie tam potem dorobimy. Jeżeli chcemy działać no tak zgodnie z procesem, jak to zrobione być powinno, no to co robicie? No to biegacie z tym papierkiem od biura do biura po korytarzu, latamy tak, żeby te wszystkie podpisy zdobyć. W związku z czym dzisiaj pokażę Wam, jak to zrobić bez papieru, dzisiaj pokażę Wam, jak to zrobić bez biegania, dzisiaj pokażę Wam, jak to zrobić w odpowiedni procesowy sposób, czyli najpierw załatwiamy zgody, wnioski, całą resztę, a dopiero potem robimy postępowanie, czy też kupujemy. Zapraszam Was serdecznie do obejrzenia niniejszego filmu. Jesteśmy na platformie zakupowej. Loguję się do platformy tak, jak zwykle się logujemy na swoje konto i przejdę w tej chwili przez cały proces wystawienia zapytania, a najpierw przez proces przede wszystkim tego obiegu zamówienia właśnie. Platforma będzie wyglądała różnie. Ja mam wersję mocno dopakowaną, w związku z czym mam tutaj wszystkie, czy prawie wszystkie pola, z których można korzystać, wszystkie opcje. Natomiast standardowego, przeciętnego, szeregowego, ten przeciętny to źle powiedziałem, szeregowego pracownika interesują wnioski i zamówienia, a szczególnie interesuje nas zgłoszenie wniosku, co niniejszym czynię. Co robimy tutaj? Definiujemy, cóż takiego potrzebuję kupić. Załóżmy, że to będą krzesła. Krzesła jakie? Tapicerowane. Za cenę szacunkową za sztukę sześćset złotych, a tych sztuk dwanaście, bo to ma być mebel konferencyjny. Mogę dać dodatkowe uwagi, mogę dać adres dostawy, mogę dać termin realizacji, mogę dołączyć dokumentację techniczną tego krzesła, jeżeli takową posiadam. I dodaję kolejną pozycję. Chcemy wyposażyć cały gabinet, w związku z czym teraz kupię sobie stół. Jakiś stół dębowy, Drewniany. Nie będę Was uczył i pokazywał, jak się buduje specyfikację, dokładnie to wiecie i potraficie sobie z tym poradzić. Stół, stół będzie kosztował osiem tysięcy i stół potrzebuje jeden. Mamy to? Jest opisane, co powinniśmy kupić? Mamy. Dodaję to do koszyka. W moim koszyczku wcześniej miałem jeszcze kwiaty, które planowałem kupić, natomiast na okoliczność tego, że już jest po Dniu Kobiet, to z koszyka te kwiaty usuwam, nie będę ich kupował, już jest wniosek mój przeterminowany. Został stół i krzesła. <clears throat> Nazywam wniosek. Jakie nazwę? Meble gabinetowe. Mogę wybrać adres dostawy. Mogę wybrać kategorię budżetową, w której to ma być ściągane. Mogę zdefiniować kupca, człowieka, który ma poprowadzić potem to postępowanie, wystawić je na światło dzienne, zaprosić wykonawców, zebrać oferty. Mogę to tutaj zrobić. Natomiast nie muszę. To, co muszę, to muszę wybrać ścieżkę akceptacji. Suma, szacowana suma mojego wniosku to jest piętnaście tysięcy dwieście, łącznie z tych dwunastu krzeseł i jednego stołu. I yy, puszczam to na ścieżkę do dwudziestu tysięcy złotych, bo tak sobie w organizacji ustawiłem. Klikam złóż wniosek, tyle, koniec. To jest praca naszego szeregowego pracownika, który wysyła wnioski. Jaką wiedzę do tej pory miał? No miał taką, że napisał, zaniósł do biura X pierwszego i w tym biurze X pierwszym no albo, albo się w tym biurze X pierwszym udało przepchnąć to szybciutko od jednego do drugiego, no albo leży. Nie wiemy, czy przepłynęło z pierwszego do drugiego, czy z drugiego do trzeciego, na jakim to jest etapie, nie wiemy. Nie będę mówił o patologiach typu nie wiem, gdzie jest wniosek, to piszę drugi, bo to jest ważne, albo nie przeszedł pierwszy, to piszę drugi, bo to jest ważne. Poukładajmy to tak, żebyśmy jasno widzieli, że jeżeli coś jest ważne, to faktycznie ważne jest i żeby nasi przełożeni też to widzieli i żeby niezależnie od tego, czy są w biurze, w pracy, na home office, czy innym lockdownie, będą w stanie spokojnie te nasze wnioski zatwierdzać. To był pierwszy proces, to był pierwszy element. Nie liczyłem czasu, ale myślę, że w około dwie minuty się wyrobiliśmy. Jak z wiedzą tego człowieka? No wiedza jest niezła, bo on sobie wchodzi na nasze meble gabinetowe, nasz składający wniosek i widzi, że w związku z tym, że trafiło to na ścieżkę akceptacji, ta ścieżka jest dwuetapowa w naszym przypadku, on jest u Jerzego Pracowitego w tym momencie w akceptacji albo u Jana Ważniaka, no a potem trafi do Tomka Lewandowskiego.
No i w porządku. I mamy to. Tak? To jest, to jest jego wiedza. Widzi, że jest w trakcie akceptacji na poziomie pierwszym. Teraz co się dzieje po stronie akceptantów? No, akceptant dostaje maila, akceptant klika w maila, akceptant ląduje tutaj na tej stronie, ogląda sobie, cóż takiego jest do kupienia, że krzesła, że stół, że tapicerowane, że dębowe, że nie ma przypisanego kupca, być nie musi. I on mówi, okej, dobrze, w porządku, akceptuję to. Klik. Jesteśmy już po dwóch ludziach. Jesteśmy po dwóch osobach w tym, pre, w tym procesie. Załatwiliśmy zgłaszającego wniosek, załatwiliśmy pierwszą akceptację. Bardzo proszę, twoja akceptacja została pomyślnie zapisana. Jerzy Pracowity zaakceptował, widzimy to na zielono, a w trakcie akceptacji jesteśmy już na etapie drugim. To teraz Wam pokażę ten proces tak już faktycznie i pięknie, jak on wygląda po stronie waszych akceptantów. Tomasz Lewandowski. Tomasz Lewandowski właśnie dostał maila. Pozycje oczekują na akceptację, myślnik meble gabinetowe. Klik. Dzień dobry, pozycje oczekują na akceptację. Przejdź do akceptacji. I niezależnie, czy jestem na telefonie komórkowym, czy jestem przy komputerze, jeżeli mam dostęp do maila, to jest klik w e-mail, klik w wiadomość, klik w link. Jesteśmy już na trzech kliknięciach i zostało mi czwarte i ostatnie kliknięcie do zrobienia, po obejrzeniu oczywiście całości. Widzę, że Jerzy zaakceptował. Widzę, że ja jestem Tomasz i teraz na moim etapie. Widzę, że Jerzy zaakceptował o dziewiątej pięćdziesiąt siedem i bez żadnych dodatkowych uwag. Mi się tutaj też to generalnie podoba, co tu zostało napisane. Mogę sobie podejrzeć dodatkowe kwestie, załączniki inne pod tymi trzema kropeczkami tutaj przy każdej z tych pozycji. A ja mówię nie. Odrzucam. Albo kliknęło mi się, że odrzucam. Nie kliknie ci się, bo żeby odrzucić, musi, jest wymagany komentarz. Muszę napisać, dlaczego odrzucam. Więc żeby nie pisać, zaakceptuję. Klik i poszło. To jest obieg zamówienia wewnętrznego. Byłby trzeci zamawiający, trzeci akceptant na tej ścieżce. Klika w maila, klika w przycisk, ogląda, co ma do obejrzenia, klika, zatwierdź, zgadzam się, ewentualnie zostawia swój komentarz, ewentualnie wprowadza jakieś zmiany do tego procesu, do tego opisu, bo to również może zrobić. I jeszcze w tym miejscu taka kwestia merytoryczna. Zastanówcie się, co my na tym etapie zatwierdzamy. Co my właściwie zatwierdzamy? Zastanówcie się, ile osób macie na tej ścieżce. Bo jak zaczynamy rozmawiać o ścieżkach akceptacji z naszymi klientami, jak zaczynamy im automatyzować ten proces, to ja zadaję kilka takich pytań, takich badawczych mocno. Jest pytanie, ile jest osób? Cztery, pięć. Słyszę takie odpowiedzi. Okej, jest pięć osób, to musi być coś ważnego. To zastanówmy się, co oni akceptują. Na tym etapie, to co zrobiliśmy, stół i krzesła do kupienia, co oni akceptują? Wiecie, co akceptują? Akceptują, że dział zakupów, dział zamówień, merytorysta, który będzie to prowadził, nieważne, do kogo to trafi, może wykonać swoją robotę, może odpytać rynek, może dowiedzieć się, ile realnie faktycznie będzie to kosztowało, bo na razie mamy cenę szacowaną. Nie wiemy od kogo, nie wiemy za ile i nagle pięć osób akceptuje. Ok? Pamiętajcie, to jest akceptacja tego, czy my możemy odpytać rynek. My nie zawieramy jeszcze żadnych zobowiązań. My nie wydajemy jeszcze żadnych pieniędzy. To jest pytanie, czy człowiek, który zajmuje się zakupami, może zrobić swoją robotę w tym zakresie. Wiem, spłyciłem specjalnie, żeby was natchnąć troszeczkę do przemyślenia tego procesu, ponieważ zobaczcie, drugie pytanie, takie kontrolne, taki papierek lakmusowy na każdego z tych czterech czy pięciu zatwierdzających. Ile razy ten człowiek to odrzuca? Ile razy zdarzyło wam się, że na tej ścieżce akceptacji trzeci pan X powiedział nie? Zero. Bardzo często tak słyszę. Okej, czyli czy on faktycznie powinien to zatwierdzać, jeżeli jego wkład merytoryczny w ten proces jest żadny? Czy może on chce po prostu wiedzieć, że tego typu proces jest realizowany? Może dajmy mu podgląd. Pod realizowane wnioski, pod realizowane postępowania, chce wiedzieć, niech wie. Ale po co zamulać proces, po co stawiać blokery? Jak mam cztery osób czy pięć, to wystarczy, że jednej z pięciu nie ma. I co się okazuje, że ja nie mogę procesu przeprowadzić. Nie mogę rynku odpytać, co jest generalnie raczej prostą sprawą. Czy powinno być, a nie zawsze jest przez nasze przeformalizowanie w tym zakresie. W związku z czym zachęcam Was do tego, że zanim zaczniemy przenosić Wasze procesy papierowe na proces elektroniczny, zastanówmy się. Zatrzymajmy się i zastanówmy, czy aby na pewno to tak, jak to wyglądało do tej pory, czy możemy to inaczej odwzorować. Czy możemy to zmienić przed odwzorowaniem? Bo myślę, że w tym kierunku powinniśmy zdecydowanie iść i taką krótką chociaż analizę przeprowadzić, odpowiadając sobie na pytania, co jest akceptowane, czy ten człowiek na pewno musi to akceptować, czy może starczy mu wiedza o tym, że taki proces jest realizowany?
No i drugie, drugie, drugie pytanie kontrolne. Ile razy ten człowiek odrzuca? Ja nie mówię, że nie ma być akceptacji. Księgowy, że, czy, czy, czy finansowy dyrektor, że faktycznie są środki. Bo po co robić postępowanie, jak nie ma środków? Jasne, rozumiem to. Merytorysta, czy nawet dział zakupów, dział zamówień, który ma to potem być może prowadzić. Czy to jest opisane odpowiednio? Czy wiadomo, o co chodzi? Czy ten opis, ten stół, te krzesła, było tam wiadomo, jak to, to ułożyć? Nad tym też się trzeba zastanowić dwie sekundy. Ok? Więc okej, niech będzie człowiek z zamówień, niech będzie księgowy. Czy ktoś więcej? Czy finansowy? Czy ktoś więcej? Nie wydaje mi się, żeby była taka potrzeba. Zatwierdzamy na tym etapie to, czy dział zakupów może zrobić swoją robotę. Dobrze, wracamy do naszego procesu. Opowiemy sobie o tym, jak to wygląda, jak to wygląda dalej. No bo cóż, nasz pracownik widzi i widzi to na bieżąco i widzi to za każdym razem, na jakim etapie ten jego wniosek jest. Widzi, na jakim jest etapie. Jest zatwierdzony. Super. Wchodzę sobie we wnioski i zamówienia, moja lista wniosków zamówień wewnętrznych i widzę tu wszystkie swoje wnioski, które składałem. Widzę, na jakim są etapie. Mogę sobie wejść po kolei w każdy z nich. Mogę zobaczyć, kto kiedy kliknął. Nie wiem, czy szefostwo będzie zadowolone, bo będzie widać czasy reakcji. Jak idzie, jaki szybki jest Jerzy Pracowity, a jaki szybki jest Tomek Lewandowski. No chłopaki działają po sobie niecałe dwie minuty, więc idzie to błyskawicznie w naszym przypadku. Zobaczymy, jak będzie szło u was. Ale zobaczcie, nieważne, czy jest w pracy, czy jest chory, czy cokolwiek, na telefonie może przejść przez ten proces. A następnie mamy proces wystawienia zapytania ofertowego, który też pokażę szybko, bo to nie jest film szkoleniowy, tylko pokaz możliwości naszej platformy. Ale na, w takim telegraficznym skrócie chcę wystawić teraz postępowanie na stół i na krzesła. Co robię? Wnioski zamówienia, agregacja zamówień wewnętrznych, bo z różnych stron mogły do mnie krzesła i, i stoły spłynąć, może z kilku działów. O bardzo, proszę, mamy stół, krzesła, stół, krzesła. Z wniosku na meble gabinetowe T i T, z wniosku numer trzy na piętnaście i trzy na dwadzieścia, z dwóch wniosków zrobię jedno postępowanie. Po co? Bo po co mam biegać z taczką dwa razy, jak mogę pobiec raz. Wystaw. Wystaw jako co? Oczywiście jako zapytanie ofertowe. O co chcemy zapytać przy stole i krzesłach poza kwotą? Termin wykonania, dodatkowe koszty, dostawa.
Dostawa, numer postępowania mogę nadać, nie muszę. Nazwa postępowania, meble gabinetowe, kod C P V. Mogę, nie muszę, ale warto, będzie więcej ofert wtedy. Meble szkolne, różne meble i wyposażenia, niech będzie. Nie dostaniecie telefonu do dzwonienia. Mamy wykaz naszego asortymentu. Mamy stół krzesła, stół dębowy i krzesło. Tego jeden, tego dwanaście, tego jeden, tego dwanaście. Chyba obstawiamy dwa gabinety. Widać po kwotach, że to są dwie różne, dwa różne wnioski, miały dwa różne numery. Nie ma problemu. Kryteria. Warunki płatności, przelew trzydzieści, termin realizacji. Damy im czterdzieści pięć dni, ręczna robota, dodatkowe koszty po stronie wykonawcy, oferty przyjmujemy przez tydzień. Przejdź do podsumowania. W podsumowaniu nie robię nic właściwie poza obejrzeniem, czy to moje zapytanie ofertowe jest w odpowiedni sposób przygotowane, czy ma odpowiednie pola, czy wygląda tak, jakbyśmy sobie tego życzyli. Proszę, to jest nasz formularz ofertowy. Formularz ofertowy od razu stworzyłem, słuchajcie. Z tego asortymentu, który zgłaszałem na dwóch różnych wnioskach, mam formularz ofertowy jeden. Mogłem je rozbić i pojedynczo wystawiać, ale po co? Mam formularz ofertowy, w którym mam wbite terminy płatności, terminy realizacji, dodatkowe koszty i każde inne kryterium czy warunek formalny, który chcielibyście tutaj dorzucić. I niniejszym klikam wystaw. Czy jesteście może lekko leniwi? Ja jestem leniwy, ale myślę w takim pozytywnym znaczeniu tego słowa, o ile możemy o pozytywnym mówić. Jestem leniwy, bo jak mogę coś zrobić, a potem się nie napracowywać, to to zrobię. I wiecie, co zrobiłem w tym zakresie? Przygotowałem sobie grupę meble biurowe, cyk, w której dodałem moje super biurka, fajne stoły, wygodne krzesła, szafy z Narni, adresy e-mail tychże dostawców, których życzę sobie zapraszać do moich postępowań, bo są lokalnie sprawdzeni i chcę na nich bazować. Mogę opublikować to postępowanie, nie muszę. Mogę zaprosić tylko naszych lokalnych. Poinformuj, koniec procesu. Byłem szeregowym heniem. Zgłosiłem, opisałem, zgłosiłem, opisałem i puściłem wniosek. Byłem jego przełożonym jednym, byłem jego przełożonym drugim, mógłbym być przełożonym trzecim, doszłoby nam trzydzieści procent, trzydzieści sekund do naszego procesu.
Zagregowałem zamówienia z kilku wniosków, wystawiłem zapytanie ofertowe, puściłem je w świat, zaprosiłem usystematyzowaną grupę naszych wykonawców. Jeżeli macie pomysł, jak można ułatwić ten proces, bardzo proszę o informację, jestem otwarty, mi się pomysły w tym zakresie kończą. Mam nadzieję, że dobijamy do ideału. Jeżeli chcecie tego typu proces zaimplementować u siebie, nie mówię wdrożyć, uruchomić. Platformy się nie wdraża, to nie jest E R P. Platformy się uruchamia, robimy to szybko, robimy to sprawnie. Jeżeli przekazujecie nam informacje, których potrzebujemy, jak mają wyglądać ścieżki, w jakiej kolejności, czy szeregowo, czy równolegle, jakimi zasadami się rządzić, jesteśmy w stanie to zrobić w przeciągu naprawdę szybkiego, krótkiego czasu. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie tego krótkiego spotkania. W razie czego jesteśmy zawsze do Waszej dyspozycji. Zygmunt Kopacz, Open Nexus, przetargowa kropka p l. Do zobaczenia.